Hejka, witajcie w sobotę i przychodzę do Was z vlogiem. Ogólnie będziemy mieli to już długi weekend, bo ja nie idę do szkoły. Już niedzielę, nie idę do szkoły też w poniedziałek i wtorek. Ogólnie to vlog z soboty i zapraszam Was do oglądania. Jest 13:42, ja wstałam dziś o 12:00. Sobota jest, to można się wyspać. Tu jeszcze sobie zapisałam sprawdziany, które będziemy mieli niedawno. Wiem, kiedy akademia jest tu czy tu. Ogólnie to sprawdzian z Bridge'u pani przyłożyła i w sumie to nie wiem, kiedy on jest, to mamy sprawdzian z historii. To są prace domowe właściwie w tym tygodniu. Następny to będziemy mieli tylko kartkówkę z fizyki i sprawdzian z historii. Jeszcze nie wiem, kiedy będzie sprawdzian z biologii i z matematyki, ale wiem, że na biologię na pewno będę musiała powiedzieć więcej czasu, bo ja nic nie umiem z biologii. To taki mój kalendarz.
Widzą. Ja tu akurat sobie widziałam trik w internecie, że jak namalował ten, kto nawet ładnie nie potrafi malować, tego może się bardzo łatwo nauczyć. Ja mam niecałe 7 lat, a patrzcie, dalej się, ja robię taki trik z internetu, ale zawsze to są bzdury, więc lepiej nie słuchajcie, ale my akurat gadamy prawdę, akurat to wiadomo. Zagadaj.
Będę sobie pić kakao i zrobię sobie kanapki z nutellą. Mam nadzieję, że jest mleko.
Cześć wszystkim widzom, chłopakom i dziewczynom. Jest właśnie sobie wyjęła kubeczek. Który chcesz bardziej? Ja bym ci proponowała ten, bo tu jest napis taki fajny. Ogólnie moja siostra ma dwa kubeczki i musi się zdecydować. Pomóżcie jej się zdecydować. Patrzcie, jakie kanapeczki z chlebki posmarowane nutellą zrobiła. I do tego będzie miała kakao. Takie.
I hear the sounds of your heartbeat. I can hear it now. I can hear it now.
To jest moja kochana gęś. Spójrzcie, zmieniłam sobie tapetę, mam taką fajną jesienną. Zrobiłam sobie screena, jak ona wygląda na ekranie blokady. Pięknie. Spójrzcie, jest nowy smak Milomiczu. Widzę. Hejka, wróciliśmy ze sklepu, zrobiłam taki szybki haul zakupowy. Chipsy z Laysa, solone. Kole. Takie jajko Kinder. Takie Milki, dla mnie i mojej siostry. To jest dla mojej siostry. No i ziemniaki.
Mówię jeszcze?
Takie kisiele.
No właśnie, takie dwa dla mojej siostry i dla mnie.
Co najważniejsze, sushi!
Słynie z tego, Japonia ogólnie słynie ze sushi.
Łosoś.
Pyszny łososik. I tak żartowałam, to był to powiedzieć ło.
Fantazje dwie. Mylami dla mnie i dla mojej siostry. To już pokazywałam. Moja siostra sobie wzięła jeszcze dwie rzeczy. Sobie łososia. Ja mam sobie łososia i jeszcze sobie dostała bułkę z ogórkiem kisonym. I to już będzie koniec tego odcinka. Widzimy się w kolejnym oczywiście. Wszystko, zostawcie lajka, suba. Pa, pa.